No, także to tak wygląda. Budynek, komin jest taki sam, jak był. Komin taki sam jest. Ale budynek wygląda również taki sam. Także tak to wygląda. Tak to wygląda, się nic, nic praktycznie nie zmieniło. Tylko nie widzę kortu tenisowego, nie widzę. No tak, praktycznie to samo. Zespołu szkół zawodowych Stanisława Staszica w Barlewiczkach. No to jest tak samo. Drzewka podrosły. Znacznie te drzewka, tak to jest. To też drzewka, tak, tam nie, dawniej nie było tych drzewek. Widocznie posadzone. No to widzę. Pracownia obsługi konsumenta. Zobaczymy tylko, czy jest ten. No nie. Tutaj był kiedyś kort tenisowy, gdzie nauczyciel W F u pan Wiesiek Wykrętowicz. On tutaj zrobił ten kort, ale to widać, że to wszystko już jest, już jest pole. Tylko jest pole.
Także on był tutaj. No tak, no to, to było ponad czterdzieści lat temu. Ponad czterdzieści lat temu. A to, a tu jest internat, po prawej stronie ten. To jest internat, natomiast tam jest szkoła, zespół szkół rolniczych. I a ten budynek to jest ten przylegający do szkoły. To jest sala gimnastyczna po prostu. Sala gimnastyczna.
Ой, а я не знаю сколько. Это надо спрашивать, потому что я выходила с Аришей гулять, и меня спрашивали, можно идти в парикмахерскую.
No i język też tutaj słychać. Nie taki. Zespół szkół zawodowych, czyli to jest internat zespołu szkół zawodowych, a poprzednio było zespoły szkół rolniczych, czyli to, to się zmieniło. To się zmieniło. No tak, no tu jeziorko. Piękne jeziorko, tak jak było, tak jest. Tak jak było, tak jest. Tak jest. Piękne jeziorko. Się przechodziło dawniej. Dawniej się przechodziło. To chyba Artur pamięta. Przez to jezioro przechodziliśmy. Jak zamarznięte. No tak, tutaj. Dzieciarnia gra w klasy. Gra w klasy. No tak, jeszcze rzut oka. Rzut oka. Co, gracie w klasy, dziewczynki? Pięknie. No tak, tutaj.